Dziadek, dzisiaj jest ten dzień, że zbieramy się do wioski. Chodź, dawaj, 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 dawaj.
Jaki dzień znowu? Co to jest ode mnie? Poczekaj, najem się.
Dzisiaj jest taki dzionek, słuchaj dziadek, dzisiaj jest taki dzionek, że wyruszamy do wioski, bo jesteśmy bardzo, bardzo blisko.
No.
A witam was oczywiście w nowym odcineczku Matrunera, e, no i razem z naszym dziadkiem, który w sumie gra w Minecrafta razem ze mną. I słuchajcie, mam tu trochę pieczonego dorsza.
Tak jest.
Dziadek, jesteś głodny?
Nom, nom.
Jak tak, to, to smacznego, bo mam tutaj rybkę.
No, jestem głodny, ale jem sobie jakieś tam.
Aha, dobra, tutaj są moje psiaki.
A wiesz, jaki dzisiaj dzionek, Mati?
Jaki?
Dzisiaj dzień dzionek zbierania poziomek. Idziemy po poziomki. Nie no, idziemy do wioski, a nie do poziomki.
<laughs> No, idziemy do wioski, słuchajcie. Ej, tu się coś mi psiaki zablokowały, muszę je uwolnić. Psiaki, uwolnię was. Psiaki, oj, oj, niechcący go uderzyłem.
Czekaj, ja ci pomogę.
Wow! Nie, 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 bo spadnę.
O. Oj!
Dobra. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku idziemy do wioski, bo tam jesteśmy naprawdę, naprawdę niedaleko.
Dziadek żyje.
No i prosiłbym, słuchajcie was, bo ostatnio aktywność na kanale trochę podpadła, miałem długą przerwę, więc bardzo, bardzo was poprosił, żebyście zostawili komentarz pod tym odcinkiem i pozdrowili dziadka. Pozdrówcie dziadka, coś ciepłego do niego napiszcie.
Tak, pozdrowionka dla dziadzia.
I jeszcze jedna ważna sprawa, zostawcie łapkę w górę, bo to mega, mega jest ważne. A co jest, yy, słuchajcie, dziadek, jaką wioskę ostatnio widziałeś?
Tak, słucham?
Jaką wioskę ostatnio widziałeś, jak wychodziłeś z naszej wioski?
Jak wychodziłem z naszej wioski, jaką wioskę ostatnio widziałem?
No co, no, no co tam się działo ostatnio? No o to mi chodzi, nie?
Aha, co, aha, co było w mojej... Da, to wiesz co, to było tak, ogólnie to tam był Green Steve też, to ci mówiłem, jak kiedyś tamten, był Green Steve, on stawiał jakieś dziwne, że, te emeraldowe rzeczy, w sumie to było spoko w miarę, no bo czyściutko było, troszeczkę wyremontowałem, zrobiłem nową ścieżkę, zrobiłem fajny most, zrobiłem fajne wejście, bo takie, takie zrobiłem kolorowo, kolorowe wejście i w sumie było no kozacko, że tak powiem, no pięknie.
No dobra, to okej, no. Wow, psina! Nie!
O, spokojnie, ona żyje.
Ej! On na kaktusa wskoczył. No co za pies szalony. Dobra, widzę, że tutaj cały czas są słonie, więc fajnie, bo tu będziemy mogli jakieś zoo zrobić. Są i strusie, i są jadowite węże.
O, faktycznie, no.
O Jezu, ja się brzydzę węże. Ej, odejdź, odejdź, gościu.
Struś jest w ogóle pędzi wiatr. O, nie mogę usiąść na strusia.
Wow. Dobra. Ty, ale on chyba gryzie, nie?
Co za struś? Nie, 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 jak go uderzysz, to może gryzie.
Uważaj! Wąż za tobą! Wąż, uciekaj, dziadek!
O!
Uważaj, patrz, zaraz psa nam gryzie.
Ja nie mam żadnych itemów w ogóle.
O, biegnie za nami, patrz, leci, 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 leci.
Ja nie obracaj, lecimy, lecimy, nie śpimy.
Co ty? Gościu, wow, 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 jak atakuje, uciekam, dziadek! Jezu, mi psa zaraz dziabnie normalnie.
Ja nie mogę. Te, te węże to są jadowite, jak cię ukąsi, to ino roz, że tak powiem.
Czekaj, ja go zaraz strzelę. A masz ty!
Dobra.
Ała! Uderzył mnie!
O, kurczę.
Ale ja... Coś wypadło z niego. Snake egg!
Jajko chyba.
O kurcze, ej, ale mocno uderzył. Wow, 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 dobra.
Dobrze, wszystko w porządku?
Żadnego antidotum nie było. E, no ale dobra, gdzieś daleko ta wioska. O, już widać tamto.
Dziadek, uważaj, co ty robisz?
Coś nie bije, dobra. Przepraszam, e, bo wszedłem chyba w kwiaciory jakieś takie.
Oła, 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 no te kwiaty akurat są takie B.
O, no. No.
Więc cały czas biją. No dobra, idziemy, psiaki są.
Ja nie pamiętam. Ej, Mati, ty wiesz w ogóle, że... <gasps> Patrz!
To jest piramida, no to ona i była.
Tam jest piramida, to, to blisko chyba.
No to...
Ja pamiętam, że była jakaś piramida.
No to już jest pod wioską.
No.
No jak nie, zobacz. O! Prezent jakiś. Co tam to jest? Jakiś prezencik.
A, bo dostałem prezent na Dzień Dziadka w ogóle. Był Dzień Dziadka ostatnio przecież, no to dostałem prezencik, nie?
Wow! <laughs> No prawidłowo. Co to tam robi? To jest Lucy!
Ale co?
Domek Lucy?
Gdzie?
No tam.
A no, no zrobiłem taką wielką Lucy ci, taki prezent, taki, nie wiem.
Ależ tosik. Ej, będziemy musieli to dzisiaj zobaczyć. Mega się nie mogę doczekać. Tutaj jakieś w ogóle czarno-czerwone zrobione.
Co to jest?
Kicek V dwa? Co to jest? Nie wiem. Nie wiem, tam na dole coś jest, jakiś napis.
Ej, Matruner?
No?
Matruner?
No?
Bo ym, ja, ja tego nie zrobiłem. Ym, to ja tego nie zrobiłem.
Czego? Pre...
To nie jest, to ja tego nie...
Pre... Prezentu? Co tu w ogóle jest?
Nie, prezentu Mati, nie, wydur, Matruner, nie wydur, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Czekaj. No, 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 jestem.
Ja tego nie zrobiłem. Czemu tu jest w ogóle jakoś pełno czerwono-czarnych rzeczy jakichś?
To ty nie stawiałeś tego?
To nie byłem ja.
Co to jest? Ej, co to takiego jest?
Nie, ja to stawiałem, ale to jest czerwono-białe.
Ty masz tutaj w ogóle jakiś znaczek, nie wiem co to jest. To jest jakiś...
To jest skrzynka na listy.
A skrzynka na listy, dobra, ej, co tu ogień robi w ogóle? Patrz, rozpalone coś jest.
Co to jest?
Ej, co się stało z naszą wioską?
Ej.
Patrzcie, i mój dom też został.
Co się dzieje, Matruner?
Okej.
To...
Wow!
Ty! Ktoś tam jest!
O, Kicek!
Halo!
Kicek, to ty?
Kicek?
O, matruner, hej!
Cześć, ki... Cześć, Kicuś!
Kicol?
Ja cię nie mogę, już się nie widzieliśmy chyba z półtorej miesiąca.
Gdzie wy byliście?
Trzymaj tutaj przywitalnie rybkę.
Śmierdzi jak kicek, to kicek, no.
Chyba. Hmm. Ale wolę marchewki.
Proszę bardzo.
Ej, Kicek, co tu się stało w ogóle?
To, są, to nie są marchewki, Kicek. Co tu się stało?
No właśnie, ja też nie wiem. Spałem i tak przez noc się stało.
Co to jest?
Właśnie.
A w ogóle o to chodzi, że ja nic nie słyszałem.
Nie słyszałeś nic?
Ty, ale no dobra. Ty, jakaś dziwna akcja, bo tu zobacz, jakiś czar- czerwono-czarny jest... Yy... Okej.
A ty jesteś pewny, że chcesz to dotykać?
Dobra. No trzeba to zniszczyć, to trzeba naprawić tą wioskę. Ej, słuchajcie.
Dobra.
Jak wam się wydaje, co to takiego może być, to czarno-czerwone?
Fu. O!
Ja nie mogę, tu jest tego więcej. O kurcze.
Gdzie?
No tutaj w tym dziurze.
Poczekaj, pokaż.
Jak to możliwe? Przecież tego jest tutaj multum.
Ej, to wygląda jakby meteoryt by tu spadł jakiś, meteoryt taki, wiesz.
Meteoryt.
No meteoryt taki, wiesz, z nieba, z kosmosu.
Ty. My musimy chyba trochę to naprawić, co? Tą wioskę naszą.
No wiesz co, Mati, ja przepraszam, że tak ci przerwę, ale no trzeba to zamurować, bo to wygląda, kurczę, no nie fajnie. Zaraz tu się jakieś tam robale z...
No.
i co będzie wtedy?
Ej, Kicek, w ogóle słuchaj, bo ja się strasznie za tobą stęskniłem, widzowie pewnie też. Powiedz, co tam u ciebie było słychać.
No właśnie, ja też.
Co tam u ciebie było słychać? Co robiłeś?
No wiesz, no.
No, przez tą noc, jak widzisz, to spałem i w ogóle nic nie usłyszałem. Naprawdę nic.
No dobra, ale w perspektywie miesiąca, bo, bo teraz w sumie wiem, widzę, co się stało. I raczej to nie jest twoja wina i jestem tego świadomy. Ale to kurczę, trzeba kompletnie naprawić wszystko. Ja. No to opowiadaj, co tam przez miesiąc cały robiłeś. Pewnie marchewki sadziłeś, ja zaraz tam pójdę, sprawdzę do ciebie. Tam do domku. Twojego na dół. No to co tam słychać u ciebie było przez cały miesiąc? Przecież mnie nie było. Boże, tu jeszcze ogień jest. No co tam przez miesiąc cały robiłeś?
Zbierałem marchewki, spałem, bo to jest u mnie bardzo kluczowa rzecz.
Zbie... No!
I ogólnie to ba- bawiłem się w polu.
<laughs> Jasne.
No i by to było bardzo smutno, że was nie było.
No.
Matruner łap!
No to...
Przyniosłem ci troszeczkę dirta. Tam
Cześć.
Okej.
wyrzuciłem.
Dobra, dirt może mi się przydać, więc spoko.
Trzymaj, trzymaj, no byłem przed chwilą w swoim domku jak coś. Dlatego mnie nie było przez chwilkę, ale przyniosłem dirta, żebyś mógł troszeczkę pozałatać.
Dobra, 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 to będzie trzeba wszystko załatać, bo powiem wam szczerze, że ta dziura wygląda beznadziejnie. A w ogóle gdzie jest Lucy? Lucy gdzieś była.
I właśnie, ja kiedyś mia-, ostatnio z nią miałem kontakt, pamiętam, bo sobie ostatnio z nią grałem, ale potem już tak kurczę nie było jej na serwerze dosyć długi czas i tak ci powiem, matruner, że no nie wiem zbytnio co tam u niej może być, a ty kicek wiesz może coś?
Właśnie ja też nic nie wiem.
Kurde.
Ty, ej, no to trochę lipa, będzie trzeba ją znaleźć. Nie wiem, gdzie, gdzie ona może się podziewać, ale spróbujemy...
Ja myślę, że warto było ją znaleźć. Warto ją będzie znaleźć, bo kurczę, może ona będzie wiedziała coś więcej na ten temat. No ale no nie wiem, kurczę, ja nie chcę się zbytnio teraz ruszać jak jest stąd, bo, bo się troszeczkę boję, ale no zobaczymy jak to tam będzie.
Ty, ale ten Green Steve to w ogóle tutaj normalnie nam tyle emeraldów nad- nadał, że szok. Jeszcze widziałem gdzieś tam na górze chyba było. O, proszę bardzo.
Ale wiesz co?
Znaczy, villagerów i masz, chłopie, milion kasy.
No właśnie.
No właśnie, będę, będzie można dużo sobie tutaj rzeczy nakupować za te emeraldy.
Ej, ale ja tak w ogóle mnie tak Green Steve oszukał, że szok, on w ogóle był tak bardzo dla mnie miły na samym początku, bo on, on u mnie ogólnie też był, nie?
Może specjalnie zrobił, żebyś mu ufał i wiesz, żebyście się zakumplowali.
Właśnie, też tak myślę.
A teraz się, nie wiem, wykorzystał, żeby mnie odnaleźć albo coś. Nie wiem.
Właśnie chyba tak to było, no. Tak to było, znaczy no tak mi się wydaje przynajmniej, ale no
Ej, no to słuchajcie, w takim razie, w takim razie, jeśli uda nam się trochę tej wioski naprawić, żeby to jakoś mniej więcej wyglądało, no to e, musimy ogarnąć, o co chodzi z tym czerwonymi, czarnymi blokami, bo, bo to trochę jest, trochę jest creepy.
nie widzowie też tak myśleli. No dokładnie.
Nie wiem, ja naprawiam ogólnie swój domek, bo widziałem, że też domek został czerwono-czarny robiony.
Dobra, dobra. Ja tutaj tą dziurę z kicolem zała-, załatamy, nie? Ale powiem ci, matruner, że serio, się boję trochę.
Jejku, dobra, ej, ja wchodzę, jeszcze chcę zobaczyć tą Lucy, co tam jest na górze, ale najpierw...
Dobra, no to, to zobacz.
Ja nie mogę, mój domek, ale pięknie to wygląda, po prostu stęskniłem się bardzo za nim, wiesz, dziadek.
Tak? Ja tam, ja tam czasami byłem, bywałem czasami tam w twoim domku, patrzyłem, czy wszystko, wszystko gra i...
Strasznie, strasznie się stęskniłem. Ogólnie plecak mam, więc spoko. No właśnie widzę.
I widzisz.
Właśnie widzę, że tutaj coś jest zrobione było, bo, bo widzę, że tutaj podłoga jest jakaś ma niska. Tutaj, o tak.
A, no to.
Ej, to ja mogę tu wyrzucić jakieś niezbędne rzeczy. List zielonego Steve'a, to sobie zachowam, ale to mogę wyrzucić i zniszczyć, więc spoko. Ale dobra, słuchajcie, musimy sprawdzić jeszcze ten prezent od Lucy.
Idę do ciebie.
I to jest, to jest mega ważne, co tam jest w środku. Kico! Idziesz ze mną zobaczyć? Widziałeś, co tam jest w środku?
No idę, idę. Ja właśnie też tu nie patrzyłem.
A,
No to chodź, dawaj.
Jakoś,
Matruner,
No.
ale nie patrzyłem na to.
Matruner. Bo to nie jest prezent od Lucy, to jest prank na tobie.
Co jest, dziadek?
Ja ci taką ogromną owcę przed domem zbudowałem.
Prank? No to super fajny prank, mi się bardzo podoba.
Aha. Aha, no to, to nie, no to...
Nie, Lucy, może gdzieś tutaj jest. Ej, halo, halo, Lucy. Ej, dobra, mam teraz Lucy szukać. Aha, czyli wiesz, gdzie jest Lucy, ale zrobiłeś prank. Lucy, która ty jesteś, ty? Halo. Halo, halo. Ty.
To chyba nie jest Lucy. To są owieczki zwykłe. To jest farma y, wełny.
Ty. Czekaj, bo Lucy, dawaj mi tu wełnę szybko, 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 szybko. Gdzie ona jest?
Jak zetniesz Lucy, to, to krzykniesz i ją zaboli, to wiesz.
No właśnie.
Tak. Ale ja próbowałem i nawet się Lucy nie da obciąć, bo ja próbowałem kiedyś zrobić tak.
Będzie... Ty, no i zobacz, pyk, pyk, pyk. Ty, wszystkie da ogolić radę.
A co owce jedzą?
Yy, mleko.
A, nie, jakie mleko? Co ty gadasz, matruner?
<laughs>
Ty w ogóle dobry jesteś.
Czy mleko można jeść, czy pić?
Jakie mleko?
Prank versus prank.
Oto jest pytanie.
Yy, można jeść mleko, można, ale to wtedy nie jest mleko już.
<laughs> A co jest wtedy?
No, yy, ser na przykład.
O, no to git. To gites.
A widzisz, no to już tak, tak jest.
Ty, czekaj, ja muszę tutaj sprawdzić, co jest po drugiej stronie. E, czyli w ogóle chcę wejść jeszcze na górę do, do mojego domku. Musimy zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy mój domek został w ogóle w nienaruszonym stanie. Ale zabieram te bloki, bo trochę mi tutaj szpecą e, widok.
O, o.
O, ej, ile emeraldów mam, kurczę, ej, to jestem bogaty mega. Ja, takie prezenty to ja lubię. Pięknie, ładnie.
Dzień dobry, o, jestem tutaj.
Sporo tego, o, dziadek, nie, nie kradnij mi emeraldów. Oj, skuter, skuter stoi o, aż od świąt, niezatankowany.
Dobra, nie będę kradł, ja mam swoje emeraldy.
O, Kico, uważaj.
No.
Dobra, mój domek jest dwudziesta druga czterdzieści.
Siedział zrobiła chyba to.
dwudziesta druga czterdzieści.
Oj, późno.
Dobra, za...
To do spania idę.
Może zjemy kolację, proszę bardzo. O, siadamy. Kurczę, dziadek śpi, nie gadaj. Kicek, chodź tu na obiad, na, na kolację. Będziemy dziadkę.
Czekaj.
Gdzie jest dziadek? Dziadek, wstawaj! Jak ty tam...
O, o, o.
Jak ty tam się w tym łóżku znalazłeś? O kurczę.
Co ty robisz? O, matruner.
Dobra, dziadek, tutaj trzeba...
Takie stópki wystają tylko.
Czekaj, to światło działa?
Tak, ale nie działa, to się dziwnie działa.
Aha, no dobra, jakoś za jasno. No dobra, ej, tu, to tutaj sprawdźmy.
No.
O, tutaj elegancko działa.
O! Jak ja za tym tęskniłem.
Wow! Ja nie chcę na to patrzeć. Ja, Kicek, ty też lepiej na to nie patrz.
O, pa, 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 pa.
Zamknąłeś mnie!
Wychodź! A! Zamknąłem cię niechcący z dziadkiem kąpiącym się.
O.
Dobra, ej, możemy usiąść sobie...
O, dobra.
Nie, wejdź, bo on nie wyjdzie. Co? Ty słyszysz, co tam się dzieje, Kicek? Jezu, dziadek, co żeś jadł?
O, dobra. Czy możesz mi nie przeszkadzać?
<laughs>
Ja zero szacunku.
Kicek, słyszysz, co to za dźwięki? Co on wyprawia?
Armagedon.
Jezu, ej.
O, dobra, dobra, o.
Dobra, nie, nie wypuszczajmy go stąd lepiej, Kicek. Dobra, idę na górę.
Dziadek, byś nie wychodź, bo przecież cały dom zasmrodzisz.
O! Co jest?
Jezu, na zagaz...
Nie, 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 nie otwieraj tego.
<laughs> O nie, ja tu wpadłem jeszcze, fu!
Ja rączki umyłem.
Nie, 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 wychodzę stąd.
Ja tam, u, swojskie zapalczki.
<laughs> Dobra, ej, na górze, na samej górze też były bloki, więc już zebrałem.
Proszę mnie nie obrażać.
Ale normalnie wpadłem do, na, na kibel od razu po dziadku, więc...
Ja też swoje zebrałem.
Dobra, ej, e...
Znaczy,
Panowie, zapraszam was tutaj na, na kolacyjkę.
Tak.
Możecie sobie
nawet
Dobra, wkładam.
usiąść.
ryba, nie masz czegoś lepszego.
No, mogę ci dać ewentualnie zgniłe mięcho.
Ja mam, ja mam kicek. Proszę.
Albo jajka, o, proszę bardzo, tylko
O!
Ja
jajka.
Dawaj.
mam marchewkę.
O, doskonale.
Masz. Zrób jajecznicę.
Zobacz. Matruner, trzymaj plecak mój i zobacz, co w nim mam.
Wow! Jaki kozacki plecak. Ej, nie zabrałem, Kicek mi zabrał. I, I uciekł!
Kicek, oddaj. No, no, co za złodziej, no, oddaj mi plecak.
Łapać go! Łap go! Kicek! Gdzie on?
Gonimy go, dawaj, gonimy go, gonimy.
Goń, patrz, on ucieka do ciebie!
O.
Ej, oddawaj plecak!
O, no złodziej, Kicek, oddawaj plecak.
Kicek!
A, no, nie, nie,
Halo! Co to ma być? Czemu ty ukradłeś plecak i pobiegłeś? Halo, pa pobiegł do siebie do domu.
co za złodziej.
No co za kolega.
Ej, on może coś tam ma, poczekaj. Ej, robimy mu pranka, Mati, ho, ho, Mata Tuner.
Dobra, zróbmy pranka jak za starych dobrych czasów.
Robimy mu jakiegoś pranka. Ej, ja wiem, chodź, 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 chodź.
Jezu, jak to miasto zniszczy.
Pójdziemy do niego od tyłu domku.
Lucy! Lucy!
Co?
Lucy.
Nie. Ty już wariujesz normalnie na ten widok Lucy, ci powiem szczerze.
N Halo, nie, to nie Lucy. No dobra, ej, no to wiesz co, idziemy zobaczyć, co ten kicek tam wyprawia. Okej. O Jezu, coś się zepsuło. Okej, chyba teraz powinno być... Jesteś! Złapałem go!
Eee,
Złapałem go,
Gdzie
o nie,
dziadek!
jesteś?
nie.
O, oddawaj!
Dziadek, złapałem go! Oddawaj plecak! Oddawaj plecak, kicek!
Oddawaj plecak.
Halo, halo.
No dobra.
No, wtedy, o, już mi chciał ukraść.
Dawaj, dawaj. O, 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 o.
Proszę, zobacz, zobacz sobie, co mam w tym plecaku.
Pięknie, dobra. Mo- możesz wyjść. Proszę bardzo. No, gdzie?
O.
Aha, jest tutaj.
Zobacz sobie, plecak, no.
Cyk, dobra. Wow, ale i te masy. Skąd ty takie masz itemy?
No, e, bo ja ogólnie zas-, jestem zafascynowany teraz gotowaniem, ale nie umiem gotować, ale zbieram warzywa, żeby... Bo ja będę
Dziadek, dziadek, kanał
Aha.
jak dziad...
otwórz. Dziadek gotuje.
O, dziadek! Dziadek! O, to by było sztos!
Ale patrz, ja, ja zaprezentuję, zaprezentuję.
<laughs>
E, witam was w mojej kuchni, z tej strony oczywiście dziadzio Ma- I napiszcie w komentarzu y, Dziadzio Minecraft gotuje. I dzisiaj przygotujemy dla was marchewkę, także uwaga, wkładam marchewkę do piekarnika i się marchewkuję teraz, znaczy pieczę. O, gotowe, gotowe, proszę, tutaj testujemy.
<laughs> Ale sztosik, no pyszne, na pewno pyszne.
Matruner, proszę, przetestuj moją marcheweczkę.
Moi drodzy, ej, to słuchajcie, zostawmy pod tym odcinkiem cztery tysiące łapek w górę, to nagramy odcinek, jak dziadek gotuje.
Proszę.
O!
Dziadka.
O, super pomysł.
Gotuj z dziadkiem! O, to jest sztos! Ale byśmy mieli fajne, normalnie, o, fajne odcinki na stówę. Na stówę jestem przekonany, żeby były superanckie.
Dokładnie.
No dobra, ej, musimy naprawiać tą naszą wioskę, bo jak widzicie, jest tutaj trochę z nią krucho.
Dobra, to ja będę kopał, ja będę kopał te ten. Kitol, ty masz tego kilofa, czy nie masz kilofa?
Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Udało nam się wrócić do wioski, więc jestem mega, mega happy. I pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, widzimy się w kolejnych filmach. A wy, pieski, pilnujcie tutaj, żeby już nikt więcej tutaj nie wbił do nas. I moi drodzy, będziemy naprawiać, naprawiać. Mega trzeba tutaj zrobić kolejne jakieś fajne rewolucje. Więc to co, widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Wbijajcie również do dziadka. O, dziadek, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
O, pozdrawiamy, zostawcie suba.
Tak jest i widzimy się w kolejnych filmach. Właśnie, to trzeba zniszczyć, tutaj musimy coś zbudować nowego, więc moi drodzy, zaczniemy rozwijać naszą wioskę. Eee, w sumie można je nazwać matrunerowice, co?
No nie wiem, no dobry, niech ci będzie.
Ej, dobra, nagramy z tego odcinek, więc moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!
O!